Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj niedziela, wracam już z działki pod Szczecinkiem. Pogoda wczoraj dopisała, super była. Dzisiaj jest jeszcze ładniejsza, jest jeszcze cieplej. Pewnie nie będzie, o, widać niebieskie niebo, około dwudziestu trzech, czterech stopni nawet, może nawet więcej. Więc pogoda prawie że idealna na jazdę. Troszkę jak dla mnie za ciepło, ale lepiej jak jest za ciepło, niż jakby było za zimno. No i wczoraj trochę porobiliśmy na działce. Niewiele, bo czas mijał bardzo szybko. To, co było zaplanowane, to oczywiście nie udało się zrobić wszystkiego. Wieczorem ognisko. No a dzisiaj wracam sto sześćdziesiąt kilometrów do domu. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jakoś tak. Czyli w weekend trzysta kilometrów zrobione. Trasa no nie jest jakaś mega duża, długa, ale jedzie się fajnie. Krajową dwudziestką ogólnie od Kościerzyny w stronę Szczecinka w piątek jechało się już fajnie. Do Kościerzyny jechało się średnio, bo był duży ruch. Wiadomo, Żukowo zakorkowane. Ja tam sobie objechałem bokami, ale to tam nie była jazda po sześćdziesiąt na godzinę. Auta z jednej, z drugiej strony, więc no jechało się bardzo długo, ale od Kościerzyny już droga przyjemna. Dzisiaj też jadę sobie krajową dwudziestką i ruch nie jest duży, jedzie się fajnie, zakręty, ładna nawierzchnia, więc naprawdę jest bardzo przyjemnie. Weekend dopisał, pogoda dopisała, a w komentarzu napiszcie, czy wy coś pojeździliście w ten weekend, czy nie. Jaka była u was pogoda, chociaż z tego co widziałem, to, to chyba cała Polska była ładna, przynajmniej piątek i sobota. Dzisiaj jakieś tam burze gdzieś w okolicach Szczecina miały być, ale, ale większość Polski jest chyba yy, piękna pogoda. Także napiszcie w komentarzu, pochwalcie się. Wiem, że jakiś zlot był w Połczynie, Połczyn Zdrój chyba, niedaleko tam, gdzie byłem, jakieś czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów, ale ja tam nie jechałem, bo, bo o jedenastej trzydzieści wyjechałem do domu już, żeby jakoś o normalnej porze przyjechać, więc zlot odpuściłem. Może ktoś był na zlocie, to niech napisze, czy było fajnie, czy nie było fajnie. Pewnie było fajnie. Motocykli dużo, zresztą teraz słychać, jadą kolejne. Takie nie za duże, chyba sto dwadzieścia pięć właśnie. Ludzie korzy-, korzystają z pogody. Dobra, ja też pokorzystam, mam jeszcze jakieś chyba osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów, więc z dwie godzinki jazdy i powinienem być w domu. A tymczasem do następnego.